Słowo Boże poznaje się tak, jak się odkrywa ziemię, warstwa po warstwie. Mamy więc czytać całą Biblię przez całe życie. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Czytać będziemy fragment z Ewangelii Świętego Marka, 6 rozdział, wersety od 14 do 29. Tytuł dzisiejszego spotkania to Herod i Jan Chrzciciel. Tytuł taki zmusza do zastanowienia, gdyż zestawiamy ze sobą dwie skrajnie różne postacie. Nawet jeżeli ktoś nie jest dobrze zorientowany w osobach występujących w Nowym Testamencie, to jednak już z samym imieniem Heroda skojarzenia ma skrajnie negatywne. Nawet jeżeli nie rozróżnia wszystkich Herodów występujących w Nowym Testamencie. Jan Chrzciciel to przede wszystkim ostatni prorok i poprzednik Jezusa. Jego przedwczesna śmierć jest skutkiem zawziętości Herodiady, konkubiny Heroda Antypasa, jednego z synów Heroda Wielkiego. U schyłku panowania tego ostatniego, Heroda Wielkiego, Jezus urodził się w Betlejem. Zanim zaczniemy czytać tekst dzisiejszy, trzeba wyjaśnić stan cywilny Heroda Antypasa, który wpierw poślubił Arnon, córkę Aretasa IV, a po jej oddaleniu związał się z Herodiadą, swoją siostrzenicą, a równocześnie niedawną żoną jego przyrodniego brata Heroda Filipa I. Z powodu publicznej krytyki tego związku Jan Chrzciciel został wpierw uwięziony, a następnie ścięty na osobiste polecenie Heroda Antypasa. Te ustalenia są kluczowe, aby zrozumieć narrację w tekście od 14 do 29 wersetu Ewangelii Marka, 6 rozdziału. Zacznijmy naszą lekturę od pierwszego fragmentu zawartego w wersetach od 14 do 16. Także król Herod posłyszał o nim, gdyż jego imię nabrało rozgłosu i mówił: Jan Chrzciciel powstał z martwych i dlatego moce cudotwórcze działają w nim. Inni zaś mówili, to jest Eliasz. Jeszcze inni utrzymywali, że to prorok, jak jeden z dawnych proroków. Herod, słysząc to, stwierdził, to Jan, którego ściąć kazałem, zmartwychwstał. Herod Antypas po śmierci swojego ojca Heroda Wielkiego, według testamentu zatwierdzonego przez cesarza Augusta, został tetrarchą, czyli władcą 1/4 krain Galilei i Perei. Na jego więc terytorium rozpoczął działalność najpierw Jan Chrzciciel, a następnie Jezus. Miejsca ich działalności określają dotąd w naszej Ewangelii nazwy geograficzne, takie jak Galilea, czyli Galilejska kraina, i nazwy miejscowości z terenów Heroda Antypasa, takie jak Nazaret czy Kafarnaum.
Czytany dziś tekst Ewangelii wprowadza na scenę Heroda, Antypasa i z jego punktu widzenia przedstawia wystąpienie Jezusa. Do tetrarchy, zwanego powszechnie królem, docierają wieści o działającym na jego terenie Jezusie, którego imię stało się znane. Czytane dotąd teksty potwierdzają duże zainteresowanie wystąpieniami Jezusa w różnych terenach i miejscach. Jezus jawi się jako zwiastun czasów mesjańskich, egzorcysta i cudotwórca, także nauczyciel. Rozgłos z powodu jego wystąpienia Herod tłumaczy tym, że to Jan Chrzciciel powstał z martwych i dlatego dokonuje cudownych znaków, dosłownie dzieł mocy, które działają przez niego. Istnieją także inne opinie odnośnie do Jezusa. Jedna grupa identyfikuje go z Eliaszem, który miał przyjść u końca czasów, inna zaś uznaje go za kolejnego proroka. Herod trwa jednak zdecydowanie przy swojej opinii, uznając do tego, że to on kazał ściąć Jana Chrzciciela, a zarazem wyznając wiarę w zmartwychwstanie umarłych, co nie było wówczas powszechne wśród Żydów. W Ewangelii Marka podobne zestawienie opinii odnośnie Jezusa pojawi się później, gdy on zapyta swoich uczniów, za kogo uważają go ludzie. To jest 8 rozdział tej Ewangelii. Uczniowie odpowiadają podobnie jak w czytanym dziś tekście, łącznie z opinią Heroda, a więc za Jana Chrzciciela, za Eliasza lub jednego z proroków. Wtedy tylko Piotr wyzna: Ty jesteś Mesjasz. 8 rozdział, 29 werset. Kolejny fragment opowiada o tym, jak doszło do ścięcia Jana z polecenia Heroda, zaczynając od wydarzeń poprzedzających pojmanie Chrzciciela. Czytamy wersety od 17 do 26 rozdziału. Ten bowiem Herod kazał pochwycić Jana i związanego trzymał w więzieniu z powodu Herodiady, żony brata swego Filipa, którą wziął za żonę. Jan bowiem wypominał Herodowi: nie wolno ci mieć żony twego brata. A Herodiada zawzięła się na niego i rada byłaby go zgładzić, lecz nie mogła. Herod bowiem czuł lęk przed Janem, znając go jako męża prawego i świętego, i brał go w obronę. Ilekroć go posłyszał, odczuwał duży niepokój, a przecież chętnie go słuchał. Uwięzienie Jana zostało już wspomniane na początku czytanej przez nas Ewangelii, stanowiąc ważny punkt odniesienia. To uwięzienie. Jest podkreślone, że to właśnie po jego uwięzieniu, uwięzieniu Jana, Jezus zaczyna głosić Ewangelię Bożą. To 14 werset pierwszego rozdziału.
Natomiast w czytanym przez nas dziś fragmencie wpierw autor przywołuje znany już fakt uwięzienia Jana, a następnie ujawnia jego powód. Później zaś przedstawi dalsze losy Jana aż do jego śmierci i pogrzebu. Uwięzienie dokonało się w ten sposób, że Herod posłał odpowiednich ludzi, aby pochwycili Jana i już związanego miał w swoim więzieniu. Herodiada jest wskazana jako ostateczny powód uwięzienia Jana przez zwrot z powodu Herodiady. Dokładnie jednak z tego powodu, że będąc żoną wcześniej Filipa, została poślubiona przez jego brata Heroda, tetrarchę. Bezpośrednią przyczyną uwięzienia Jana były jego słowa odnoszące się do Heroda: nie wolno ci mieć żony twojego brata. Nawet gdy Jan już był w więzieniu, jego słowa upomnienia wciąż brzmiały, na co wskazuje forma czasownika mówić, lego, w imperfektum, a więc czynność dokonana w przeszłości, której skutki nadal trwają. Wciąż także obowiązuje zakaz poślubienia bratowej, zapisany dawno już, przecież bo w prawie mojżeszowym, w Księdze Kapłańskiej 18 rozdziale i w 20. Gdy Jan zostaje osadzony w więzieniu, aby uciszyć jego głos napomnienia, trwa napięcie między Herodiadą a Herodem Tetrarchą. On wciąż odczuwa lęk wobec Jana Chrzciciela i wciąż uważa go za męża prawego i świętego. Z tego też powodu go wciąż broni przed zamiarami morderczymi Herodiady. Ona zaś jest wciąż zła na Jana i chce go zabić, ale póki co dotąd nie mogła. Jest przy tym zdeterminowana, aby za wszelką cenę przerwać jakikolwiek wpływ Jana na Heroda. Gdyby bowiem nawet teraz, kiedy Jan jest w więzieniu, udało się Janowi przekonać Heroda, ten oddaliłby ją od siebie. Tetrarcha ze swej strony trwa w chwiejnej równowadze, jak to można powiedzieć, gdyż słuchając słów Jana bardzo się niepokoił, a zarazem go wciąż chętnie słuchał. Napięcie odnośnie do tego, co dalej z uwięzionym Janem, sięga szczytu. Zanim dojdzie do przesilenia, już można się domyślać, w jaki sposób ulegnie ten, który nie jest jednoznaczny. Do realizacji swoich zamiarów doprowadzi natomiast ta, która jest wręcz zdeterminowana. Dotąd zaś jedynie brak sprzyjającej okoliczności uniemożliwiał jej przeprowadzenie swojej woli. Ostatni fragment zaczyna się od stwierdzenia, że dla Herodiady sprzyjający moment właśnie nadszedł. Kobieta wyzyskuje go bezwzględnie i skutecznie. Wsłuchajmy się w wartką, pełną dramatyzmu narrację w wersetach od 21 do 29.
Otóż chwila sposobna nadeszła, kiedy Herod w dzień swoich urodzin wyprawił ucztę swym dostojnikom, dowódcom wojskowym i osobom znakomitym w Galilei. Gdy córka tej Herodiady weszła i tańczyła, spodobała się Herodowi i współbiesiadnikom. Król rzekł do dziewczęcia: proś mnie, o co chcesz, a dam ci. Nawet jej przysiągł: dam ci, o co tylko poprosisz, nawet połowę mojego królestwa. Ona wyszła i zapytała swą matkę, o co mam prosić? Ta odpowiedziała: o głowę Jana Chrzciciela. Natychmiast weszła z pośpiechem do króla i prosiła: chcę, żebyś mi zaraz dał na misie głowę Jana Chrzciciela. A król bardzo się zasmucił, ale przez wzgląd na przysięgę i biesiadników nie chciał jej odmówić. Zaraz też król posłał kata i polecił przynieść głowę Jana. Ten poszedł, ściął go w więzieniu i przyniósł głowę jego na misie. Dał ją dziewczęciu, a dziewczę dało swej matce. Uczniowie Jana, dowiedziawszy się o tym, przyszli, zabrali jego ciało i złożyli je w grobie. Chwilą sprzyjającą, piękne słowo eukairos, a więc chwilą sprzyjającą zamiarom Herodiady okazuje się uczta z okazji urodzin Heroda. Sprzyjała jej także ranga przyjęcia oraz obecność najbardziej znakomitych osobistości w Galilei. Bezpośrednią okazję dla Herodiady stanowi występ jej córki, której imię Salome znamy dzięki dziełom Flawiusza. W pewnym momencie trwania uczty, gdy córka Herodiady weszła i tańczyła, spodobała się Herodowi i leżącym przy stole, a więc ucztującym na sposób hellenistyczny. Uroczyście wiążąco mówi teraz król Bazyleus, występujący dotąd pod imieniem własnym, Herod. Mówi do dziewczęcia, która dotąd była określana jako córka Herodiady. Te zmiany w określaniu kluczowych postaci mają podkreślić, że król może wspaniałomyślnie i hojnie obdarowywać, skoro należy do niego całe królestwo. Zdrobniałe określenie dziewczynka jest bardziej odpowiednie dla osoby mającej otrzymać nagrodę za wspaniały występ wobec zachwyconej widowni. Łaskawy władca wzmacnia swoją obietnicę, zapewniając, że młoda tancerka otrzyma o co tylko będzie prosić, nawet połowę królestwa, którego on jest przecież władcą. Choć takie sformułowanie wskazuje na nieokreślone, ale wielkie możliwości.
Dziewczynka, która wcześniej wraz z matką zamieszkała w domu Heroda, do niej zwraca się z pytaniem, o co ma prosić. Ta zaś dobrze wie, że nic z połowy królestwa, które by otrzymała jej córka. Gdy bowiem Antypas da się przekonać przez Jana, aby ją odprawił, ona straci wtedy wszystko. Dlatego poleca córce, aby prosiła o głowę Jana Chrzczącego dosłownie. Ta natychmiast udaje się do króla i prosi o głowę Jana Chrzciciela. I to podano na misie. Ta ostatnia forma rzeczownikowa chrzciciela jako tytuł wskazuje na głowę martwego już chrzciciela na misie, nie chrzczącego. Prośba sformułowana przez matkę jest krótka, o głowę Jana Chrzczącego i domaga się od króla naocznego i natychmiastowego poświadczenia, że Jan, dotąd żyjący, a nawet chrzczący, że on już nie żyje. Córka mówi, chcę, żebyś mi zaraz dał, i to na misie, głowę Jana Chrzciciela, a nie chrzczącego. Żądanie to wyraża termin aiteo, wzięty z języka transakcji i targowania się. Król, zachowujący się dotąd niezdecydowanie, teraz zasmucił się. Jednak nie jak dotąd słowami Jana Chrzciciela, ale dlatego, że musi teraz wydać dla kata rozkaz ścięcia człowieka uważanego za prawego i świętego. Czyni coś, co jest głęboką niesprawiedliwością wobec człowieka, który nie zasłużył na śmierć. Herod nie podejmuje nawet próby odrzucenia żądania córki Herodiady z powodu złożonej wcześniej przysięgi i ucztujących beztrosko i oczekujących od króla nagrody dla młodej tancerki. Akcja opowiadania przyspiesza. Wpierw dziewczynka pospiesznie udała się do króla, domagając się, by on zaraz dał jej na misie głowę Jana. Szybko też król posłał strażnika lub kata, by przyniósł jego głowę. Ten zaś, wypełniając polecenie, poszedł, ściął go w więzieniu i przyniósł jego głowę na misie. A po przyniesieniu głowy dał ją dziewczęciu, a dziewczę dało swej matce. Narratologia, nauka o analizie tekstów narracyjnych, mówi, że nagromadzenie czasowników sprawia, że akcja przebiega szybko w odczuciu tego, który czyta tekst. To właśnie przykład przed chwilą usłyszeliśmy. W ten sposób Herodiada odsunęła zagrożenie oddalenia jej przez Heroda raz na zawsze. Odcięta głowa Jana już nie przemówi i stanowi gwarancję tego, że nie będzie już miał wpływu na tetrarchę. Paradoksalnie, jednak na początku czytanego przez nas dziś tekstu zamordowany Jan powraca do Heroda. Najpierw poprzez wieści, o których słychać, o znakach dokonywanych przez Jezusa, Następnie w postaci przekonania króla, że ten ścięty kiedyś w jego więzieniu Jan teraz żyje i to on dokonuje cudownych znaków wobec tłumów. Cały czytany dziś fragment kończy się skróconym opisem jego pogrzebania ciała Jana Chrzciciela przez jego uczniów. Usłyszawszy o jego śmierci, przybyli, zabrali jego zwłoki i złożyli w jakimś grobie. Jakimś. Nie ma bliższych wskazówek, gdzie on jest, ani mowy o tym, aby ten grób był nawiedzany, ani tym bardziej, że jest albo został kiedyś pusty. Odosobnionym więc i niczym niepopartym pozostaje sąd Heroda, że Jan zmartwychwstał i że to on, a nie Jezus, dokonywał uzdrowień i wypędzał złego ducha. Jan będzie wspominany w Ewangelii Marka, kiedy Jezus będzie pytany przez arcykapłanów uczonych w piśmie i starszych w świątyni o to, jakim prawem prowadzi taką działalność i kto mu dał do tego władzę. To 11 rozdział, werset 28. Jezus wtedy uzależni swoją odpowiedź od tego, czy pytający odpowiedzą na jego pytanie odnośnie tego, skąd pochodzi chrzest Jana. Gdy mu odpowiedzą, że nie wiedzą, wówczas usłyszą, więc i ja nie powiem wam, jakim prawem to czynię. Bardzo dziękuję i zachęcam do powrotu do tej lektury z 6 rozdziału Ewangelii Świętego Marka. Szczęść Boże.